Jest jednym z najlepszych napastników świata, a na pewno najskuteczniejszym w historii reprezentacji Polski. Do niego należy nowy rekord strzelonych goli w europejskich eliminacjach Mistrzostw Świata. Zresztą rekordów w swojej karierze pobił wiele i pewnie zrobi to jeszcze nie raz. Ale tym razem nie rozmawialiśmy wyłącznie o futbolu, reprezentacji i kadrze.
Cześć, to Robert Lewandowski, oglądacie Oko w Oko.
Moja główna wada.
Eee, wada. Trzeba było Ani zapytać. <laughs> Ale sportowo, no dobra. Pomieszajmy sportową z prywatną. Eee, wymagania od samego siebie, od innych. Jeśli to wada.
Moja główna... Moja główna zaleta.
Eee, szczegółowość.
Moje ulubione zajęcie.
Spędzanie czasu z rodziną.
Co byłoby dla mnie największym nieszczęściem?
Nie lubię o nieszczęściach rozmawiać.
Kim lub czym chciałbym być, gdybym nie był tym, kim jestem?
Kim chciałbym być? Kim bym był? Nie mam pojęcia. Zawsze chciałem być piłkarzem.
Mm, słowa, których nadużywam.
Staram się nie nadużywać słów.
Czego nie cierpię ponad wszystko?
Chamstwa i mm, braku lojalności, braku zasad.
Błędy, które najczęściej wybaczam.
Błędy, które najczęściej wybaczam. Jeśli ktoś pokaże skruchę. Bardziej nie jakie błędy, tylko jak się później zachowa.
Co mnie pobudza?
Adrenalina.
I ostatnie, kiedy kłamię.
Staram się nie kłamać.
A teraz powiedz mi, co to znaczy?
Nic wielkiego, nic nie znaczy.
Nie, no coś musi znaczyć.
Może jakieś tam znaczenie jest, ale, ale na pewno nie takie, o którym mogę powiedzieć, ale naprawdę to, to był trochę spontan, e, który z, z jakiejś tam sytuacji kiedyś wynikał, ale na dzień dzisiejszy jeszcze nie jestem w stanie o niej opowiedzieć.
Ale nie chcesz, czy nie możesz? Czy...
Nie chcę i nie mogę, nie chcę i nie mogę.
Okej. Ale rozumiem, że to jednak ma jakieś znaczenie.
Małe jakieś znaczenie jest, tam historia wokół tego jakaś jest.
To jest przekaz dla rodziny?
Bardziej w tym kierunku, tak.
Bardziej w tym kierunku. Dobra. Yy, to powiedz mi teraz, Klara. Jaka ona jest?
No, wiadomo, że o swoim dziecku się trzeba, trzeba i powinienem wypowiadać w samych superlatywach, bo tak jest. Uśmiechniętym dzieckiem jest i no, sprawia to wielką frajdę, radość spędzanie z nią czasu i powiem szczerze, że jest to coś, czego wcześniej nie doświadczyłem. Dużo osób mi o tym mówiło, o ojcostwie. Uśmiechałem się, cieszyłem ich szczęściem, ale dopóki sam tego nie, nie przeżyłem, to nie wiedziałem, o czym tak naprawdę mówili i co to za uczucie towarzyszy temu. I teraz już wiem i, i zdaję sobie z tego sprawę.
To jest tylko szczęście. Co towarzyszy tobie na co dzień?
Radość, no same pozytywne rzeczy. No wiadomo, że są obowiązki, że nie zawsze jest super kolorowo i człowiek chciałby, nie wiem, troszkę dłużej pospać, albo, ale jak się widzi później ten uśmiech dziecka, to chyba o wszystkim się zapomina.
Co ona zmieniła w tobie?
We mnie hmm, chyba co tak konkretnego zmieniła. Tak chyba bardziej się otworzyłem na świat. Chyba też i już nie mówię do niej, no bo to jest wiadome, ale myślę, że taka chyba otwartość trochę. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się wydaje.
Niektórzy mówią, że dzięki dzieciom przeżywa się jeszcze raz młodość, takie dzieciństwo. Potwierdziłbyś to?
No na pewno, choć ja te zawsze powtarzam, może nie zawsze powtarzam, ale zawsze myślałem, że niezależnie od tego, jak, w jakim wieku jesteś, zawsze trzeba mieć tą cząstkę w sobie dzieciaka, dzieciństwa, nie można o tym zapominać. Ale teraz no, mam częściej okazję, żeby, żeby te dzieciństwo sobie przypominać, a nawet jeśli nie przypominać, to rzeczy, które robiłem, jak byłem bardzo młody, tak naprawdę teraz one się powtarzają.
A jak sobie radzisz z rozłożeniem proporcji? Trening, dom, córka teraz.
Myślę, że dobrze. No Ania przede wszystkim zdaje sobie z tego sprawę, że ja muszę być wypoczęty, że mam regenerację, u mnie jest najważniejsza, ale ja z drugiej strony też nie uciekam od odpowiedzialności i też pomagam Ani w tym wszystkim, bo sprawia mi to przyjemność. No, nie chciałem być ojcem, który nie potrafi czegoś zrobić. Co to mnie raczej, to raczej by mnie krępowało i powodowało też, że czułbym się dziwnie z tym, że nie potrafię jakiejś czynności dotyczącej mojego dziecka zrobić, bo dla mnie nie lubię po prostu niewiedzy i to też może z tego wynika. A tak dla mnie nie ma problemu naprawdę z żadną czynnością, które, które, które muszę, które chcę zrobić, bo dla mnie, powiem szczerze, nie mam tak, że o, ja tego nie chcę robić.
Ale przy, przewijanie, takie rzeczy, nic.
Staram się to robić i ja nie mam z tym problemu, naprawdę. Mi to sprawia radość. Też, też wiadomo, że Ania częściej jest z Klarą, ja często podróżuję, więc każdą tę wolną chwilę, jak mogę spędzić z Klarą, staram się z nią spędzać, za nią z Klarą i nie ma to, ty weź, tak, zrób to. Nie, no okej, zrobimy, nie ma problemu, mogę to ja to zrobić i na, naprawdę, ja z tym nie mam problemu, bo Niektórzy, niektóre osoby mają jakieś problemy pewnie z tym, żeby tak, to, to tak samo krwi pewnie, to tak samo i innych rzeczy.
Mhm. To prawda, niektórzy się brzydzą tego, tak.
Dokładnie, ja, ja z tym nie mam problemu, na szczęście. Cieszę się, bo to też nie jest zależne od nas czasami i to też trzeba wziąć na poprawkę, ale ja na szczęście nie mam z tym problemów i, i staram się nie uciekać od obowiązków.
Czyli i sprzątasz po niej, i przygotowujesz jej jedzenie, i y, przewijasz, i wychodzisz na spacery.
I karmię. Wiadomo, że Ania tak naprawdę to częściej robi, więcej tego robi i dlatego jak ja jestem tylko w domu i mam ten czas, to staram się też to robić i odciążyć trochę Anię od tego wszystkiego, ale tak mówię, nie mam z tym problemu, bo, bo to sprawia mi radość i, i, i robię to z przyjemnością.
Czego chciałbyś jej zaoszczędzić? Przed czym chciałbyś ją uchronić, swoją córkę?
Przed obłudą na pewno, choć to jest nie, z jednej strony to nie jest um, niemożliwe, z drugiej strony wiem, że każdy z nas musi chyba na własnej skórze doświadczyć pewnego rodzaju sytuacji życiowych, żeby się przekonać, ale myślę, że przede wszystkim zasad będę chciał, będziemy chcieli e, wychowywać tak, żeby jednak wyrosła na osobę, która ma zasady, kręgosłup e, moralny, bo dla nas też to jest ważne i pewnie będziemy chcieli, próbowali to przekazać dalej.
Myślałem, że też powiesz o tym, że przed popularnością, bo wiesz, no to już jest w tej chwili taki cel bardzo wielu ludzi, dziennikarzy, fotoreporterów, no chcą zrobić zdjęcie małej Klarze Lewandowskiej.
Co to jest, e, wiadomo, że może z jednej strony tak, ale dla mnie to jest coś, co ona wybierze. Tak? To nie jest tak, że my będziemy się zdecydować, decydować za nią. E, wiadomo, że to też e, czasami nie jest łatwe. E, zdajemy sobie sprawę, że nie można być idealnym i też idealnych nie ma rozwiązań, ale jeśli będzie taka potrzeba, to na pewno pokażemy, powiemy plusy, minusy, czego trzeba się wystrzec, na co trzeba uważać. I myślę, że to ona już będzie decydowała, jak oczywiście podrośnie i będzie starszą osobą.
Robert, zapytam cię o, o zmęczenie twoje. Jesteś zmęczony, jesteś wyczerpany, wyeksploatowa- wyeksploatowany. I w jakim teraz jesteś stanie?
Nie, myślę, że nie, wielkiego zmęczenia nie ma. Myślę, że raczej też te jakieś tam ostatnie dolegliwości, które są spowodowane, powodują to, że, e, że człowiek się zastanawia, czy jest sens właśnie trochę odpocząć, e, żeby wrócić, żeby wszystko wróciło do, do normy w stu procentach, bo to nie jest tak, że często wychodzimy na mecz, jak nas coś boli, gramy, coś nam przeszkadza, tak, a jednak musimy zagrać mecz, ale jeśli jest okazja temu i nie ma co ryzykować, to, to może jest czas i warto, to też czas pokaże, tak, ale warto właśnie trochę odpocząć, żeby później nie grać znowu na osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, tylko znowu na sto procent.
Na dzisiaj, jak znasz swój organizm, bo myślę, że znasz go bardzo dobrze, zaryzykowałbyś grą?
Na dzisiaj nie. Na dzisiaj nie, bo Mamy jeszcze trochę czasu, tak? Tak naprawdę wszystko się okaże pewnie dzień przed meczem, w dniu meczu, jak to będzie wyglądało, ale czasami trzeba chyba przystopować, żeby później ruszyć jeszcze z większego kopyta.
Czy ja mam wrażenie rzeczywiście, że na tyle dobrze siebie znasz, że wiesz, że jak kłuje, boli, no to po prostu potrzebujesz wypoczynku.
No tak, no to, to nie ma co oszukiwać, nikt nie jest maszyną. Czasami, czasami lepiej odpocząć i ruszyć z podwójną siłą, niż grać na innym poziomie. I chyba to też czasami przy takim obciążeniu, jakie nasze organizmy są poddawane, grając trzy dni, nie tylko mówię o fizyczności, ale też i o strony mentalnej, psychicznej, to czasami taki wypoczynek może spowodować naprawdę same pozytywne rzeczy, nie tylko w kontekście kolejnych dwóch tygodni, ale nawet i całego sezonu.
Myślę, że trener Nawałka to rozumie i myślę, że on tu ma świadomość tego, że na ciebie trzeba chuchać, dmuchać i oszczędzać ciebie jak najbardziej. Natomiast jak reaguje trener w klubie, Jupp Heynckes? Czy on też rozumie twoją sytuację i to, co te sygnały, które wysyłasz dookoła, że po prostu jesteś jedynym człowiekiem w Bayernie, który zdobywa gole i grasz trochę ponad swoje siły?
Myślę, że też, też rozumie to, bo też ze mną często rozmawia i pyta się, jak się czuje, jak wygląda sytuacja, więc ten kontakt jest um, na tyle świadomy, na tyle jasny, że każdy w klubie wie, jak wygląda. E, wiadomo, że czasami po prostu trzeba wykorzystać moment. Tak przyjeżdżając na reprezentację, ja wiedziałem, powiedziałem w klubie, że zobaczymy, jak będę się czuł. Mam super fizjoterapeutów, którzy będą mnie próbowali doprowadzić wszystko, co mi dolega, znowu, żeby było idealnie i żebym nie miał problemów. I tak naprawdę pewnie decyzja będzie z dnia na dzień podejmowana, co robimy dalej.
Okej, a jaki on jest w ogóle, Jupp Heynckes? Coś, co zmienił w Bayernie? Już teraz możesz powiedzieć.
Myślę, że jest bardziej trenerem, który bardzo, trochę więcej wymaga, ale też zwraca uwagę na, na każde podanie, na szczegóły, na niuanse, na taktykę też bardziej, bardziej jednak zwraca na to, jak gramy, raz rozgrywamy piłkę, jakie błędy w ustawieniu bez piłki, z piłką popełnialiśmy.
Niemiecki Ordnung?
Myślę, że u nas w drużynie już był ten Ordnung niemiecki, tylko coś szwankowało. No, tam czasami po prostu zabrakło mm, nie wiem, poukładania tych klocków, tak to można w skrócie nazwać, a, a wydaje mi się, że mamy na tyle światowych piłkarzy, mamy na tyle dobrą drużynę, że jesteśmy w stanie naprawdę grać dobrze i, i tak jak pokazujemy w ostatnim czasie, wygrywać.
Mi się kojarzył Ancelotti z takim przyjacielem piłkarza, a Heynckes mi się kojarzy z takim surowym ojcem. Sprawiedliwym, ale surowym jednak.
Ale też tak też, też porozmawia Jupp Heynckes, naprawdę też porozmawia i pyta się i to jest tak, że chyba wie, kiedy właśnie poklepać, a kiedy trochę zmotywować. I chyba tutaj te proporcje właśnie u, u Heynckesa są naprawdę dobrze zachowane.
A jeśli chodzi o Ancelottiego, twoim zdaniem on odszedł dlatego, że przegraliście bardzo wyraźnie z Paryżem?
Myślę, że to jeden mecz nie zdecydował. Myślę, że czas, jaki jak graliśmy poprzedzający ten mecz, też chyba powodował, że jednak były pytania, dlaczego nie wygrywamy, dlaczego tak gramy. I to myślę, że to chyba ten punkt kulminacyjny był właśnie mecz z P S G, gdzie, e, gdzie no nie wychodziło nam nic, nawet jakbyś, nawet jak graliśmy w miarę dobrze, to i tak było widać, że P S G raz, dwa, trzy i koniec. I tak jakby e, ten mecz to był takim, taką kropką nad i chyba tego, że jednak coś, coś nie funkcjonuje tak jak powinno.
To był bardzo prestiżowy mecz wtedy. Mówiło się, że to będzie walka o pierwsze miejsce w grupie i tak może, tak, tak może być. Macie przed sobą rewanż. Mam, mam rozumiem, że <laughs> tam jest wszystko podgrzane do, do, do maksimum.
Rewanż, tak. Na pewno no, w rewanżu będziemy chcieli pokazać, e, że tamten mecz to był takim wypadkiem przy pracy i, i, i w tamtym momencie, w tamtym okresie byliśmy i jesteśmy na innym etapie niż jesteśmy teraz i na pewno będziemy chcieli pokazać wyższość nad, nad dużym P S G, bo jesteśmy to w stanie zrobić i, i myślę, że, że to zrobimy.
Słuchaj, on gra tam w takim w tym klubie z Paryża, taki facet, który tutaj przyjedzie do Warszawy, Edinson Cavani. Czy jest coś, co, co się tobie w nim podoba, co uważasz, że jest po prostu fajne, że robi to tak jak nikt na świecie?
Na pewno jest to bardzo dobry napastnik. Myślę, że też strzela, strzela bramki w lidze, w lidze francuskiej. I też jest na pewno niebezpieczny zawodnik, który zawsze idzie dynamicznie na, na każdą piłkę i zawsze trzeba uważać na tego zawodnika, więc wydaje mi się, że nasi obrońcy w reprezentacji też będą wiedzieli to i mam nadzieję, że sobie z nim poradzą i, i nie będzie miał za dużo miejsca i za dużo okazji do tego, żeby strzelić tu bramkę.
Lubisz takie porównania? Lewandowski kontra Cavani?
Nie, no ale szczerze, tak nawet, nawet nie zwracam na to uwagi, powiem szczerze. <laughs>
Okej. Okay. A dobrze, że nie ma Suareza, że ten Urugwaj przyjeżdża silny, ale nie najsilniejszy.
Moim zdaniem fajnie jakby był, jak, jakby był i e, Suarez, który, który tworzy atak razem z Cavanim i wtedy tak naprawdę by, byśmy zobaczyli, jak Urugwaj gra pewnie w optymalnym ustawieniu, jeśli takim wyjdą. A, ale z drugiej strony, no, jak nie ma, to nie oznacza, że, że to jest jakieś alibi dla nas. Wręcz przeciwnie, no to jeszcze bardziej trzeba być skoncentrowanym i, i nie dać jeszcze w ofensywie całego Urugwaju stworzenia sytuacji strzelania bramki.
Ja tam sobie kojarzę jednego człowieka z tego Urugwaju, z którym ty będziesz miał na pewno mnóstwo pojedynków. Diego Godin.
No to już wielokrotnie mieliśmy, w Lidze Mistrzów szczególnie.
Znacie się, prawda?
Tak, tak, więc, więc graliśmy już chyba parę razy ze sobą, cztery razy pewnie, albo ze trzy, e, więc, więc tych pojedynków na pewno już trochę przeciwko sobie rozegraliśmy.
Dał ci się we znaki? Czy nie pamiętasz?
Nie, nie, to jest obrońca, który gra twardo, nie ma co ukrywać, twardo i, i szuka, szuka na boisku takiego trochę cwaniackiego zachowania, więc no, pod tym względem tutaj już zdążyłem się, już zdążyłem poznać, jak on gra.
Robert, po meczu z Czarnogórą, który pieczętował awans reprezentacji do Mistrzostw Świata, ja pamiętam taki jeden obrazek. Mhm.
Piłkarze się cieszą. Ty dziękujesz najpierw rywalom, dopiero potem do nich dołączasz, ale przede wszystkim rozmawiasz długo z Adamem Nawałką. Długo, jak na taki moment szczególny. Ty byłeś bardzo wzburzony po tym meczu. Możesz powiedzieć, o czym rozmawialiście? Co chciałeś trenerowi przekazać na gorąco na boisku wtedy?
Żebym ja pamiętam, co on dokładnie <laughs> powiedziałem. Znaczy przede wszystkim chyba to, że taki mecz powinien się skończyć w sześćdziesiątej piątej minucie, prowadząc trzy zero i w ostatnie dwadzieścia minut sobie klepiąc, grając i próbować stworzyć kolejną sytuację. A tak naprawdę w osiemdziesiątej piątej minucie wynik był trochę niepewny.
Było gorąco.
I, i to też właśnie, no chyba myślę, że o to tak, taka lekka złość była, że, że my zamiast odpoczywać już te ostatnie pół godziny, to jednak my musieliśmy dodać gazu i w ostatnich minutach strzelić dwie bramki. I wydaje mi się, że sami sobie utrudniliśmy ten mecz. A wiadomo, że grając co trzy dni, grając na takim poziomie, no nie można też pozwalać przeciwnikom na to, żeby w ogóle pomyśleli o tym, że oni mogą, czy mogli zdobyć punkt wtedy w takim ważnym meczu, a jednak, jednak sami ich trochę zaprosiliśmy do tego, żeby strzelili te bramki.
Ależ ty byłeś zły wtedy, pamiętam. Po jeszcze nawet długo po tym meczu jeszcze cię trzymało tak naprawdę. Miałem wrażenie, że chcesz powiedzieć, że czegoś tej reprezentacji brakuje, jeśli marzy o czymś więcej niż tylko grę, jeśli chodzi o, o grę o punkty, że czegoś wymagasz więcej. Czego jej brakuje twoim zdaniem dzisiaj tej, tej drużynie?
Myślę, że te mecze też będą taką dla nas sprawdzianem takiej jakości piłkarskiej, mądrości, której właśnie w tym drugiej połowie trochę nam zabrakło w meczu z Czarnogórą, gdzie co spowodowało, że jednak zamiast dwa zero, trzy zero okazało się, że straciliśmy dwie bramki, bo tak, przy takim, takim meczu powinniśmy, tak powiedziałem, grać spokojnie od tyłu, próbować kolejne e, sytuacje stwarzać i strzelić, spróbować strzelić kolejną bramkę. Tak naprawdę to, że klepaliśmy tylko do trzydziestego metra, czterdziestego własnej połowy, spowodowało, że jednak zaprosiliśmy przeciwnika do tego, żeby spróbował strzelić bramkę i tak zrobił. Więc wydaje mi się, że mądrość i taka jakość piłkarska na boisku, która niezależnie z kim grasz, ile prowadzisz, jaki jest wynik, to ciągle utrzymujesz się na wysokim poziomie.
Mądrość. Okej. Co wiesz o Jakubie Świerczoku?
Co wiem, grał w Niemczech, wrócił do Polski, jest w dobrej formie, z tego co słyszałem i nawet jakieś tam urywki widziałem. Jest wciąż młodym zawodnikiem.
dwadzieścia cztery lata.
No tak, no też jeszcze można powiedzieć, no już koniec talentu się robi, tak? W tym wieku się mówi. <laughs> Już za rok chyba już nie powiedzą, że to jest talent, ale no to jest czas, gdzie, w którym ja chcę pokazać, że warto na niego stawiać, no to, to jest ten czas.
To jest człowiek do pomocy Robertowi Lewandowskiemu na dzisiaj, na teraz. Czy jeszcze chwilę pozwólmy mu powolutku wchodzić do reprezentacji?
E, wiadomo, że w Polsce czasami za szybko chcemy piłkarza wypchnąć wyżej, ale z drugiej strony e, dlaczego nie miałby w jednym meczu pokazać i nagle w jeden mecz zmienia jego całą karierę, załóżmy, idzie do przodu i, i naprawdę robi duży postęp, ale
Zaryzykowałbyś teraz w takim razie?
e, No a kiedy, jak nie teraz? Ja nie mówię, że, że to trener, wiadomo, że trener decyduje o tym, ale z drugiej strony dlaczego nie teraz dać szansę komuś, kto przyjechał na zgrupowanie?
Oczywiście, że tak.
Jak, nie, jak teraz, to kiedy tak naprawdę, więc wiadomo, że też trener to dogłębnie analizuje każdy ruch na murawie, w drużynie i tak dalej, więc to też mi ciężko trochę się tak wypowiadać, bo aż tak nie analizuję jak trener.
No, ale jesteś kapitanem, ale masz też doświadczenie spore.
Tak, tak, ale taki mecz też może jak spowodować, że jednak ta pewność siebie urośnie, coś ruszy w środku i od tego momentu będzie tylko lepiej. Ja nie mówię, że to akurat czy to, czy to ma być zawodnik A czy B, ale zawodnik, który będzie grał, załóżmy, chciałbym, żeby wykorzystał tą szansę i żeby pokazał, że on nie tylko cieszy się, że gra, ale on wchodzi na ten boisko i pokazuje, że on chce piłkę, bo on chce pomóc tej reprezentacji. I ja tego wymagam zawsze od nowych zawodników.
Znaczy, to jest chyba klucz wszystkiego, żeby nie chcieć się pokazać, tylko żeby już coś zrobić.
Dokładnie. Nie, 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 nie cieszę się tym, że o, ja występuję, szedłem i mam zaliczony występ i to jest super, że wszyscy z rodzinnego miasta będą mi wysyłali es em es. To wiadomo, że to jest sukces, ale ja oczekuję raczej takiego pod względem mentalności, że zawodnik, który wchodzi na boisko, pokazuje w cudzysłowie jaja, tak, i pokazuje, że on chce grać, że on chce pomóc tej reprezentacji i pokazać to, co ma najlepsze.
Tak, ten teraz wpuszcza trochę świeżej krwi, znowu zaprasza na zawodników, którzy będą debiutować. Ile uważasz taki piłkarz wchodzący do reprezentacji powinien otrzymać szans, żeby udowodnić, że się to, o czym mówi, że, że się nadaje? Ile?
No myślę, że czasami od wieku zależy, jakim, na jakim etapie kariery jest zawodnik, w jakim klubie gra, jak gra w tym klubie i ile razy miał styczność z reprezentacją i co w tym klubie pokazuje. No nie ma co ukrywać, że jednak jak pokazujesz w klubie się z dobrej strony, to w reprezentacji czasami masz jeszcze lepszych zawodników, to jeszcze łatwiej jest grać. Więc wydaje mi się, że tutaj na pewno nie można dać jednej szansy, czy dwóch szans, tak, zawodniko, zawodnikowi, tylko myślę, że jeśli on będzie to udowadniał ciągle w klubie, to te szanse automatycznie będzie, niezależnie od tego, jak mu wyjdzie mecz, otrzymywał w reprezentacji.
Okej. A teraz znowu o tobie. Co musisz zrobić, żeby dostać złotą piłkę?
Co muszę zrobić? Oprócz tego, żeby być jeszcze lepszym piłkarzem, to, to, to wiadomo, że to są jakieś kryteria i w tej czołówce mogę być, ale no to też chyba pewnie sukcesy klubowe przede wszystkim muszą być, a później liczyć, że coś się zmieni w wyborze, ale no nie ma co ukrywać, no ja gram w erze Ronaldo, Messiego, no to nie ma co ukrywać, że z jednej strony jak ich by nie było, to pewnie te szanse by wzrosły od razu dużo, dużo w górę, ale z drugiej strony się cieszę, że mogę grać w erze tych dwóch wspaniałych zawodników, zawodników, którzy, no, którzy są na, od już wielu lat wstecz na, na tym poziomie, na którym są.
A może musisz się po prostu przenieść z Niemiec gdzie indziej?
Nie chciałbym, żeby to tak właśnie wpływało na to, że nie wiem, popularność, czy to języka, czy przede wszystkim języka, czy klubu wpływa na, na, na wybór, kto, kto tam jest w tej pierwszej trójce złotej piłki.
Ale jednak wpływa, bo jak ci, co z Hiszpanii mają łatwiej.
Ale, no, ale z drugiej strony no, ja nic na to nie poradzę i na tym się nie będę skupiał.
Powiedz mi, co musi zrobić w takim razie trener Nawałka, żeby zostać trenerem roku?
Trenerem roku?
Mhm.
E, to olbrzymi sukces z reprezentacją Polski. No, nie, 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 nie ma klubu, więc tutaj reprezentacja Polski wchodzi w grę. E, ale też, no, też musimy twardo stąpać po ziemi. No, nie jesteśmy faworytem, nie będziemy jechać na, na, na mundial. Drużyna, która musi coś osiągnąć wysokiego. Znaczy, wiadomo, że też losowanie grup
Przed nami dopiero.
przed nami, tak? Ale ile razy była euforia po losowaniu grup, że z kimś gramy. Ostatnie mistrzostwa świata, na których graliśmy, była euforia, że spokojnie z drugiego miejsca wyjdziemy, a tak naprawdę okazało się jak okazało, więc ja jestem właśnie zawsze stonowany pod tym względem, bo my musimy to na boisku, a jeśli w narodzie jest zbyt duża euforia, to to nigdy dobrze nie wpływa na, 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 na sukcesy później drużyny, bo chyba z doświadczenia już to wiem, że czasami lepiej właśnie mówić, że będzie ciężko, że nie będzie tak łatwo, bo nie będzie i to nie jest tak mówię, żeby po prostu tylko powiedzieć, tylko ja mówię raczej to, co nie to, co chcecie usłyszeć, tylko to, co ja myślę.
To prawda.
I, no i tak będzie. No nie ma co szukać, że nie jesteśmy reprezentacją, która będzie nawet faworytem w grupie pewnie.
Wiesz co, ja cię trochę pytam o, troszeczkę pytam o trenera, ponieważ nie oddałeś na niego swojego głosu w tym głosowaniu. I trochę mogło być mu przykro.
No bo nie było go. Nie było go na liście. No, mieliśmy trzech trenerów.
Nie było go na liście?
No nie było, naprawdę.
Wiesz, bo tu się awantura zrobiła straszna z tego powodu.
Gdzie?
No tutaj w Polsce, że Robert, czy zdziwienie, Robert nie głosuje na trenera reprezentacji.
Ale mówisz klubowym czy w reprezentacji?
Ja, ja mówię o...
Ale bo nie było, no gdzie? No, no nie było trenera.
Nie było.
No przecież nie mamy trzydziestu trenerów do wyboru. No tam jest jakaś krótka lista.
Okej, okej.
Więc to też wiadomo, że czasami chciałoby się inaczej zagłosować, ale no nie można.
Dobrze, powiedziałeś o Mistrzostwach Świata, to muszę cię jeszcze raz zapytać w takim razie. Na kogo chciałbyś trafić na Mistrzostwach Świata? Ze wszystkich drużyn. Z kim chciałbyś zagrać?
Nie wiem, nie myślałem nawet o tym jeszcze.
No widzisz, jestem pierwszy, który cię to pyta.
Nie wiem, z jakimi drużynami. No. Z których, których pokonamy, no. <laughs> Których pokonamy. Czy to będzie drużyna z Europy, czy z Ameryki, no. Taka, która będzie w słabszej formie niż my na mistrzostwach.
Nie myślisz sobie, Argentyna byłoby fajnie, Brazylia byłoby fajnie, Anglia byłoby fajnie.
Co to za różnica? Ważny będzie wynik na końcu, a nie z kim my wygraliśmy. Taka prawda.